Pierwszy wniosek jest taki, że wiemy, co trzeba zrobić, tak? Znaczy są fachowcy, są ludzie, są eksperci, którzy wiedzą, co trzeba zrobić i to jest bardzo dobre. Jest pytanie o wolę polityczną. Jest to rynek, który jest rynkiem regulowanym. W związku z tym to nie prawnicy, nie przedsiębiorcy decydują o tym, co będzie, a decydują pewne ramy prawne, które są tworzone przez ustawodawcę oraz przez regulatora. Więc myślę, że można to potraktować jako taki bardzo duży apel do regulatora, także do P S E, także do rządu o to, żeby no, otworzył tą autostradę i żeby ona nie była wyboista, bo wyboiście już było. To był e, zeszły rok, rok dwa tysiące dwudziesty drugi, przerażające ceny energii w sierpniu, e, dochodzące do prawie czterech tysięcy złotych. No i myślę, że nikt nie chce, żeby to się powtórzyło. A metodą na to nie jest to, żeby teraz regulować cenę, tylko metodą na to jest właśnie umożliwienie e, rozwoju różnego rodzaju technologii i e, deregulacja, tak? Co pięknie pokazała fotowoltaika, która rozwinęła się, bo, były, bo jest na to przestrzeń.
Wszyscy intuicyjnie, podskórnie czujemy, że jakaś rewolucja jest za rogiem, że coś za chwilę się wydarzy. I to byli ludzie, z którymi naprawdę, naprawdę mogłem zderzyć te myśli i naprawdę dowiedzieć się, co oni czują, co się wydarzy, co będzie za chwilę, jak się ukształtuje rynek energetyczny.
Ja przede wszystkim chciałem powiedzieć, że bardzo się cieszymy z tego, że jesteśmy elementem tej zmiany. Znaczy wokół nas w energetyce zaczyna dziać się bardzo dużo. Rola energetyki odnawialnej też ulega przedefiniowaniu. Wszystkie podmioty, które uczestniczą w tym rodzaju energetyki, one muszą w pewien sposób odnaleźć się na nowo. Im większa jest wymiana poglądów, im więcej jest młodych ludzi z nowymi, fajnymi pomysłami, tym generalnie dla tej branży jest lepiej. A jeszcze bardziej jestem zbudowany tym, że młodzi, ale już bardzo ambitni, bardzo doświadczeni ludzie chętnie dzielą się tymi pomysłami. To jest gwarancja sukcesu na przyszłość. Ja jestem naprawdę bardzo zbudowany tym kongresem i myślę, że z fajnym przytupem wchodzimy w naszą nową energetyczną rzeczywistość, która już, już czeka za, na nas za rogiem.
Najważniejsza rzecz, o czym wszyscy tutaj wiedzą, to jest to, że zielona energia to jest najwłaściwszy kierunek i ona musi, ta droga być kontynuowana. No i kwestia, nad którą rozpoczął pracę SolarEdge, czyli zarządzanie tą energią, aby ono było jak najbardziej optymalne i właściwe i opłacalne dla inwestujących w instalacje, w naszym przypadku instalacje P V.
Sektor energetyki jest bardzo, bardzo uregulowany. Jest uregulowany w takim stopniu i na tyle mgliście jest opisany, że trzeba by było te wszystkie dysproporcje jakoś niwelować, te asymetrie wynikające z naturalnych monopolii, na przykład operatorów systemów elektroenergetycznych, czy też e, regulatora jako takiego, który jest arbitrem, ale e, ze względu na ilość przepisów, gdzie tym arbitrem musi być, e, mamy do czynienia z takim wąskim gardłem w ocenie różnego rodzaju sporów. I to jest moim zdaniem konkluzja, żeby troszeczkę bardziej po partnersku podchodzić do relacji pomiędzy sektorem prywatnym, który może być istotnym interesariuszem w rynku energetycznym, a sektorem państwowym, który jest i regulatorem, ale też jest podmiotem, który dostarcza usług różnego rodzaju, przede wszystkim usług dystrybucji i przesyłu, i to jest klucz sprawy. Potrzebujemy do tego rozwiązań prawnych, różnego rodzaju i technicznych też, wdrożonych mądrze, w taki sposób, żeby nie było pola do interpretacji.
Myślę, że super wydarzenie z uwagi na oczywiście rozwijający się rynek offshore'owy i mówimy o przyszłości, o pierwszej, drugiej, trzeciej fazie rozwoju, rozwoju tych projektów i myślę, że warto o tym, o tym rozmawiać, jakie mamy trudności, jakie, jak widzimy przyszłość i do czego dążymy.